Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ta gra nazywa się Pogo coś tam with your friends, Rage with your friends. Jak widzicie, polega na tym, że skaczemy pogo i będziemy się na pewno denerwowali, więc tak, trzeba skakać, żeby przejść jak najdalej, ale jak już trzymamy spację, to czy możemy się ruszać? Dobra, nie umiem jeszcze sterować, ale dobra. I jest coraz lepiej. Jak widać, przeskakujemy dalej. Dobra, czemu myślałem, że ta gierka będzie mnie wkurzała? To jest gierka jakaś dla dzieciaczków. Jak przejść to? Co? 3% przeszedłem, tak? Jakiś level tutaj, jakieś doświadczenie się zdobywa. A to chyba za jakieś poprawne odbicia i skoki. Nie wiem. O, widzicie to? Może ja nie będę za każdym razem spacji trzymał, może tak... A nie, no to też jest niebezpieczne. Cholera, dobra. Sterowanie w tej grze jest... <laughs> Haha, już mnie denerwuje gierka. Dobra, czy coś mi się może stać, że ja na głowę tak dupnę nieprzyjemnie? 4% ukończyłem mapki, widzowie, więc... O, Yahoo! Yahoo Production. No weź, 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 weź. Jeżeli graliście kiedyś w tę grę i znacie tajne techniki, możecie mi zdradzić. Ja postaram się... Dawaj! O! Co za bambaryła. No coś ty zrobił! Nienawidzę tej mordy już. W ogóle tutaj można jakieś zmieniać ubranka i inne pierdoły, ale to ja jeszcze tego nie wiem. Wow! Co jest? Zrobiłem jakiegoś tricksona totalnego. Zajebiście mi poszło. O, na jakiegoś kasztana teraz spadłem. No co ty robisz? Skretyniały kretynie. Dobra, bo ja muszę spację trzymać i będzie wtedy git, bo wtedy wyląduję na bananku i od razu się odbiję. Haha! Mamy to! Mamy to! Jeżeli to oglądasz, to zostaw łapeczkę w górę, bo przeskoczyliśmy nad banankiem. Tylko żebym się teraz nie cofnął. Dawaj, musimy tak na bok. No co ty robisz, kretoszczurze? Przeskakuj to. Oj, coś jest niechętny do współpracy i do kooperacji. Okej, okej, okej. Okej. Nie? To dobrze, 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 patrzcie. 7%, a wy jak tam? Patrzcie, jak na bananka wskoczyłem. To będzie... To mi się uda teraz jakoś tak ultra szybko, patrzcie. Raz, dwa, Like a boss. Okej, patrzcie, 7% mapki przeszedłem. Tutaj jakieś komary są, pewnie oby mnie to nie zabiło, bo tutaj szarańcza jakaś totalna. O, dostałem... Mam drugi poziom! Mam drugi poziom, nie wiem, co to oznacza. Oj, chyba tędy to ja nie przeskoczę, co? Czy jest szansa jakaś na to, że ja to przeskoczę? To jest kość.
I know.
<laughs> To jest tylko kość.
I know.
Co ty masz w głowie? Przez ciebie zdejmą film.
<coughs> Wytniesz to.
Nie wytnę, wstaję to na czołówkę. Dobra, już ogarnąłem sterowanie, już ta gra nie ma przede mną żadnych tajemnic. Robię to, patrzcie widzowie, robimy tak, tak. Nie no, muszę doskoczyć tam i wtedy będzie gituwa.
Kurde, no co za bamba, co on robi? Kretyn, i co ty mi oczkami machasz, jakbyś nie wiadomo co robił? Siedzisz na tym pogo, skaczesz, udajesz niewiniątko, a mnie wkurzasz tylko. Jezus Maria, wygląda jak Fred Flintstone trochę. Jaskiniowiec głupi. Dobra, spróbujmy techniki Paulinki. Paulinka do mnie mówi, musisz się wrócić. Uspokój się, uspokój się, uspokój się, uspokój się. Pomysł był dobry, Paulinko. Za pierwszym razem poszedłem bardzo daleko, więc miałaś rację. Lepiej się wrócić niż tutaj próbować jakieś parkury, nie znając jeszcze sterowania zbyt dobrze. Okej! Jak zrobię salto, to mam boost? Czy ja dobrze zauważyłem? Wie. Chyba odkryłem technikę, która pozwoli mi przejść wszystkie levele. Widzicie, widzowie? Salto jest techniką, która mnie tutaj wyzwoli. Okej, okej. Robimy salta. Dobra, bez zrobienia salt jednak, bo to się nigdy nie uda. Niestety tak samo jak się nie uda złapanie fokusu na mnie, bo Paulinka siedzi w ten sposób, więc będziecie widzieli ją, mnie. O, widzieliście to? Widzieliście to? To było koks. Teraz tutaj, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie, nie ma co przedobrzyć. Powolutku, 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 powolutku. Jezu! O, o, o! Mamy to, mamy to, mamy to, widzowie. Pierwsze koty za płoty, udało się. Teraz tylko stąd nie spaść. Zrobimy sobie tu saltko. Przeskoczymy to. O, dobrze, dobrze, że się nie odbiłem, bo była szansa, że się wywalę w drugą mańkę. Jakby mnie cofnęło teraz, to byłoby mi naprawdę przykro. O, o, właśnie tak. Te muchy mnie wkurzają, jeszcze bzyczą mi cały czas nad uchem. Przestańcie bzyczeć. Głupie muchy. Pewnie da się to wyłączyć, no ale już trudno. Pełna moc. Widzicie, widzicie, widzowie? Widzicie? Patrzcie na to. Salto teraz. Jelo. Podskok. Salto. Jak przeskoczę tę kość, to już będzie z górki. <laughs> Dobra, jesteśmy. Jesteśmy? Jesteśmy! Jesteśmy, widzowie. Widzowie, jesteśmy. Zrobiliśmy to. Mamy to. Już nic nas nie powstrzyma. Już nic, już nic. Już nie będzie dla nas trudności tutaj na tej mapce. O tak, o tak. Oh yes, baby. Oh yes, just like that. Z salciwem to wszystko się zrobi tutaj na lajciku. Patrzcie. Widzicie, jaki mistrz? Aj, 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 aj. No nie spadaj na tego baniaka z wodogłowiem. No już, już spadliśmy na samo dno. No zajebiście, koks, koks. Mamy to, mamy to. Patrzcie na ten skok. I teraz?
<laughs> Dobra, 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 dobra. No! Okej, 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 wróciłem, wróciłem. Jestem 70-tysięczny, jazda. Jazda! Gdzieś jak tam skoczyłem tako? Praktycznie za pierwszym razem? Tylko nie spadnij, Mati, teraz z tego. Okej. To co powiesz na to, że spadnę? Okej. Tutaj wiatr wieje i mnie przykręca. Okej, okej, okej. Fuck, nie doskoczyłem. Myślałem, że... O, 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 teraz, teraz musi to być. Okej. Raz. Dwa. Kurde, ten wiaterek. Ten wiaterek. Nieprzyjemny. Co za debil. Proszę. O, jakiś chłop. Siema. Co ja robię? Co ja robię? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? O, miracle. Jak się spierdaczy na samo dno. Razem ze mną z takim leszczykiem tutaj będzie. Z cienkim bolkiem, który pierwszy raz gra w tę grę, a on co? On ma jakieś tutaj skiny już, powinien być jakimś mistrzem, prosem. Uczyć mnie tej gry powinien, a on co? Dobra, nic nie mówię, bo spadam jak tak pieprzę. Ewentualnie jakbyście chcieli na przykład, żebym kiedyś odpalił streama z tej gry, bo ja to nie wiem, jeżeli mam nagrywać 40 minut, jak próbuję przejść jakieś banalne przeskoki, to nie wiem, czy to się uda, kochani widzowie. Dobrze. Piękne salta. Pięknie, Mati, to robisz. Pięknie to robisz. Pięknie to robisz. Pięknie to zjebałeś. Nie, pięknie to robisz wciąż. Wracamy na szczyt, wracamy na szczyt. Nie, nie, nie wracamy. Spierdalamy się na samo dno. Okej, mamy to. Mamy, jesteśmy z powrotem na szczycie góry. Razem z Grubsonem tutaj się bawimy. Okej, stąd już nie spadnę. Już nie ma opcji, żebym stąd spadł. Nie martwcie się. Mamy to. Oj tak, oj tak, tak. Oj tak, tak. Jak on tutaj wskoczył? Jaka jest technika na to, wariaciku? Ty, on ma jakiegoś shotguna! A on skacze na shotgunie chyba. Oh! Damn those tricks, boy! O, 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 okej. Nie! Na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Co ty spadłeś, se łeb rozbiłeś, jajcowniku? Co to kurwa było? Okej, okej, okej. Nie. Dobra, wskocz tam z powrotem, błagam cię. Ty, tam jest jakieś to trudne przejście, ten chłop tutaj się już chyba dwa razy albo ze cztery razy spadł. <laughs> Co to? Co to za muzyczka? Co to za muzyczka na ukulele? To ta muzyczka dodała mi skrzydeł.
Mamy to. Mamy to. Mamy to! Jesteśmy wśród kasztanów. Jesteśmy. Mamy to, widzowie. Po co on tutaj robi? On to jakoś pewnie na skróty chce dziabnąć. Nie, ja tutaj pierdolę skróty, widzowie. Skoro mi się udało tutaj już wskoczyć, to ja to zrobię elegancko. Okej. Coś odblokowałem jakieś, kurde, tutaj sprężyniastą moc? Wcześniej tego nie było. Jeżeli spadnę, odcinek się kończy, wiadomo. Dobra, to miałem na myśli, wiecie, takie spadnięcie takie mocarne. Bo jeszcze to nie było mocarne spadnięcie. To było takie ześlizgnięcie się. To nic takiego. Okej. Jak tutaj wskoczyć? On tutaj wskakuje, ten chłop. Więc ja muszę zrobić to samo. Muszę podskoczyć, zrobić salto. Nie! <laughs> Dobra, nie ma tego złego. Dobra, jest. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze stąd mogę doskoczyć. Pięknie. Spokojnie, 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 spokojnie. To nie jest koniec świata. Przeskoczymy tędy. Wierzysz we mnie?
Bardzo.
Teraz mi się uda?
Tak.
A jak się nie uda, to co?
To dam ci buziaczka.
Okej, jak się nie uda, to da mi buziaczka. To musimy zrobić wszystko, żeby się udało.
O!
<laughs> Ty, on mi jakieś emotki wysyła. Pal wroty, nie będę z tobą emotkował. Jesteś leszcz. Masz skiny, a powinieneś być mistrz. O nie, dogonił nas jakiś kasztan jeszcze. Nie, on tak naprawdę nas nie dogonił. On spadł z powietrza i cofnął się do nas. Jezus Maria, jak on to zobaczy, to się zesika ze śmiechu, chłop, ale też spadł. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć.